Przełomowe odkrycie. Fonony jako nowy sposób telepatycznej komunikacji na odległość. W przełomowym odkryciu, które wywraca dotychczasowe rozumienie komunikacji, międzynarodowy zespół naukowców ogłosił, że udało się zastosować fonony jako medium do przesyłania informacji i emocji, umożliwiając telepatię na ogromne odległości. Badania, których wyniki opublikowano na łamach Nature Physics w artykule pod tytułem Quantum Phonon Entanglement for Long Distance Thought Transmission z marca 2025 wykazały, że fonony, kwantowe nośniki drgań, mogą być wykorzystywane do bezpośredniej transmisji między osobami niezależnie od ich fizycznej odległości. Eksperymenty odbyły się równolegle w dwóch miejscach na świecie, w Szwajcarii i w USA. Pierwszy eksperyment miał miejsce w Genewie, gdzie międzynarodowy zespół naukowców z Uniwersytetu w Zurychu oraz z zespołu przy CERN w Genewie udowodnił, że fonony mogą stanowić medium komunikacji telepatycznej. Drugie, równie przełomowe badanie odbyło się w USA w laboratoriach Uniwersytetu Kalifornijskiego w Berkeley, gdzie badacze z Uniwersytetu Harvardzkiego i Massachusetts Institute of Technology sprawdzili te same zjawiska, ale na bardziej zaawansowanej technologii, uwzględniającej zastosowanie kwantowych układów rezonansowych w różnych warunkach materiałowych. To, co się stało, to coś, co kiedyś było jedynie domeną science fiction. Przez wieki ludzkość marzyła o telepatii, a teraz dzięki zastosowaniu fononów stało się to rzeczywistością, powiedział dr Peter Bart, jeden z liderów projektu z Uniwersytetu w Zurychu. Fonony, które normalnie odpowiadają za przenoszenie fal dźwiękowych w materiałach stałych, w naszych eksperymentach zostały zmienione w nośniki kwantowej informacji. To jak komunikacja za pomocą myśli, tylko na poziomie kwantowym. Eksperymenty potwierdzają również, że fonony mogą istnieć w wielu miejscach naraz, co umożliwia natychmiastową wymianę informacji bez potrzeby fizycznego medium. To odkrycie jest możliwe dzięki splątaniu kwantowemu, zjawisku, w którym dwie cząstki pozostają w idealnej synchronizacji niezależnie od dzielącej je odległości. W tym przypadku fonony, które zostały splątane w warunkach laboratoryjnych, wykazały zdolność do natychmiastowego przenoszenia zmian stanów kwantowych między osobami, które były tysiące kilometrów od siebie. Co więcej, zespół naukowców zapowiedział już dalsze badania nad używaniem fononów w codziennym życiu, od komunikacji międzyludzkiej po rozwiązania technologiczne w medycynie, które mogłyby umożliwić na przykład telepatyczne diagnozy czy natychmiastowe przekazywanie emocji i uczuć. W eksperymencie w USA naukowcy, w tym profesor Pierrette Barbet z Uniwersytetu Kalifornijskiego oraz dr Bide Husi z MIT, zastosowali nowatorskie technologie, które pozwalają na dokładniejsze śledzenie zmieniających się stanów fononów w rzeczywistych warunkach. Badania miały na celu ustalenie, w jaki sposób fonony mogą być splątane na odległość i jakie mają praktyczne zastosowanie w przesyłaniu informacji bez potrzeby tradycyjnych urządzeń do transmisji danych. Zespół badawczy z Uniwersytetu w Zurychu, CERN, Uniwersytetu Kalifornijskiego i MIT współpracuje nad nową technologią, która mogłaby umożliwić powszechne wykorzystanie fononów do komunikacji w przyszłości. Nasz zespół ma teraz przed sobą kluczowe zadanie: określić granice tej technologii i jej potencjalne skutki, dodał dr Husi. Możliwość komunikacji myślami otwiera niesamowite perspektywy, ale też rodzi wiele pytań o prywatność, bezpieczeństwo i potencjalne zagrożenia etyczne.